Dzień dobry, dzień dobry. Na ziemi leży jeszcze śnieg, ale ja już słyszę wiosnę. Słyszycie? Ptaszki śpiewają, kot miauczy, ale ptaszki śpiewają od jakichś dwóch tygodni. Także wiosna już blisko. Powiem Wam, że ostatnio przestałam lubić zimę. Ta zima dała mi tak w kość pod wieloma względami. Ja tu już jak jakiś, kurde, zawodowiec wyjeżdżam na tym moim łuku. Tak mi ta zima dała w kość, że po prostu przestałam lubić zimę. To była moja najgorsza zima, dlatego tak się bardzo cieszę, że już jest koniec. Dobra, jedziemy do roboty. Jestem na miejscu i ja teraz w domu wieczorami szyję sobie, więc tutaj mam rękawiczki <laughs> i gumki, które wyszyłam wczoraj wieczorem. Okej, lecimy nagrzać w salonie i będziemy działać. Mam kawkę. E, moi drodzy, na zdrówko. <laughs> E, więc tak wygląda mój każdy dzień. Każdy dzień można powiedzieć, że jest nudny, choć tak naprawdę pomimo, pomimo tego, że powtarzam te wszystkie czynności cały czas w kółko i to samo, to tak dużo się po prostu dzieje, że no nie wiadomo, w co ręce włożyć.
E, teraz zaczęłyśmy współpracować ze szwalniami, z trzema szwalniami. E, szyją się nasze sukienki, nasze spódniczko-spodenki. E, niedługo zacznie się szyć sukienka, ona tam z tyłu wisi, to jest prototyp, e, która będzie w stu procentach z pokrzywy. Także, żeby to wszystko zorganizować, dopiąć, potrzebne są wyjazdy, mnóstwo telefonów, mnóstwo główkowania, mnóstwo, mnóstwo rzeczy, czasu, trochę stresu, trochę nerwów, ale sobie coś tam, wiecie, mamy jakiś plan w głowie, jakieś marzenia i po prostu sobie to, y, spełniamy. Ja dzisiaj idę do lekarza i tak jak się nie stresowałam, chociaż różne tam miałam myśli w głowie, to tak wczoraj, jak sobie uświadomiłam, że dzisiaj mam wizytę, to zaczęło się ju-, już myślenie. Czy jestem na pewno zdrowa? Czy na pewno nic się złego nie dzieje w moim organizmie? E, bo mam jakieś takie symptomy, które mówią, że coś się dzieje i po prostu chciałabym to skonsultować, ponieważ od kilku miesięcy, jakiś powiedzmy, to już będzie szósty miesiąc, jak po prostu coś złego dzieje się w moim organizmie. E, może trochę długo zwlekałam, ale myślałam, że to przejdzie. Idę do ginekologa. Myślałam, że to przejdzie, także w szczegóły <laughs> się wybaczcie, ale wdawać nie będę. E, no, nie wiem, czy Wy też macie takie myśli, jak Was, nie wiem, boli coś, coś Wam się dzieje, to czy nie wpada Wam do głowy taka myśl, czy coś mi tam nie urosło wewnątrz, czy to nie jest żaden guz i tak dalej. Więc, y, wczoraj wjechały mi takie myśli, bo byłam taka spokojna. Do momentu, aż sobie uświadomiłam, że ta wizyta jest dzisiaj i do głowy zaczęły <laughs> przychodzić różne myśli. Ale w sumie przecież jestem mamą trójki, trójki dzieci, karmiłam bardzo długo piersią, więc jakieś takie mamy mniejsze ryzyko chorób różnych. Więc mam nadzieję, że wyjdę od tego lekarza spokojna i że niczego złego tam się po prostu nie dowiem. Jakiś taki mam wewnętrzny lęk troszeczkę. Więc trzymajcie za mnie kciuki. Zaraz przychodzi Basia. Chwilę tutaj podziałamy i musimy za chwilę wyjeżdżać, e, pozałatwiać sprawy i później znowu tu wracamy.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Zanim ja ułożę ten materiał, to trochę minie, ale doszłam już do takiej wprawy, że tutaj wszystko wychodzi idealnie, bo satyna jest śliska, ona się ślizga. To nie jest tak jak materiał bawełniany, więc każdą jedną gumeczkę muszę pojedynczo wycinać. I najważniejsze to jest to, żeby tutaj było prosto. O, jest tutaj ładnie prosto. Przesuwam sobie. I tutaj też jest ładnie prosto i wiem, że wszystko się pięknie wytnie i będzie się na pewno bardzo, bardzo dobrze szyć. Bo, ale, no, trzeba było czasu, żeby do tego dojść, jak to prosto wycinać. Bo wcześniej nam różnie wychodziło, Basia, nie? To się wydaje...
Fale Dunaju.
Fale Dunaju. To się wydaje proste, ale nie, wydaje się, że się tnie prosto, a później przy zszywaniu okazuje się, że ten pasek wygląda o w ten sposób i się do niczego nie nadaje, więc no trzeba wprawy, żeby tutaj właśnie wycinać to prosto i teraz mogę powiedzieć, że te paski wychodzą nam idealnie prosto.
Mhm.
Nie?
Tak.
Jedziemy, moi drodzy Państwo. Jakie to jest fajne uczucie, gdy ja teraz mogę Basię przewieźć gdzieś. Mówiła Basia: Marta, rób prawo jazdy. A ja mówiłam, gdzie? Ja nie, nie nadaję się. <laughs> Ale w końcu zrobiłam. Ost- a czekajcie, zdążę? Nie zdążę. Co ich tutaj tak dużo? I teraz jak z Basią gdzieś jedziemy, to się możemy wymieniać. Ostatnio jechałyśmy do Łodzi po tkaniny. Yy... I trochę Basia prowadziła, znaczy większość. <laughs> Trochę ja. Och, tutaj. I jakoś razem dojechałyśmy.
Słuchajcie, <laughs> e, tą maszynę do cięcia tkanin mamy od, nie wiem, października, może września, długo. E, I ja myślałam, że to się automatycznie samo ostrzy. I ostatnio w ogóle nie używałam tej maszyny, bo mi po prostu wciągała materiał. I teraz dopiero dzisiaj zauważyłam, że mam tutaj taki przycisk i to jest taka osełka i ja to po prostu sama muszę ostrzyć. I naostrzone, proszę bardzo, nic się nie dzieje. Można ciąć. I tyle czasu o tym nie wiedziałyśmy. Żadna z nas tego nie sprawdziła, a ja się zastanawiam, dlaczego wciąga materiał. Tak Basia właśnie pracuje, siedzi. Tutaj proszę bardzo, telefon, serialek leci. <laughs> Czy ja nie mówię, że ciągle o wszystkim zapominam? I poszłam do lekarza, siedziałam w poczekalni i okazało się, że to nie dzisiaj. Także to jestem cała ja, roztrzepana Marta. Także to nie dzisiaj, to jutro. Eee, no i co? I będę się teraz zastanawiała całą noc. Czekała jak na szpilkach do jutra. Eee, I dzisiaj już zabieram się do domu, jadę do domu. Ma być obiad. Tomek mówił, że ugotuje obiad. Ostatnio gotowałam cały czas ja. Eee, więc spoko, fajne też jest to, że też Tomek jakoś wykazuje inicjatywę, żeby coś ugotować. Cieszę się. To jest jednak przyjemne. I też duże ułatwienie, bo jak na co dzień, dzień w dzień gotuję, to jak Tomek czasem ugotuje, tak jak dzisiaj, no to spoko, fajnie. I co? Jadę. Praktycznie codziennie coś przywożę dziewczynkom i dzisiaj przywiozłam im takie ładne zdrapywanki. Masz?
Masz.
Dziękuję. Tak się zastanawiałam, czy Tomasz ugotuje, czy nie ugotuje. Dziękuję bardzo.
Spoko.
Co to jest? Powiedz.
Spaghetti.
Z czym? Jakie to mięso?
Indyk albo kurczak i soja.
O, drobiowe.
Drobiowe.
Oj, widzę też tam inne zrobiłeś niż zawsze.
Tak.
No. I kukurydza, groszek.
Nie, nie dałem tyle przypraw. Mhm.
Niedługo zaczynają się u nas ferie, więc pozamawiałam dziewczynkom i sobie takie turbo, turbo ciepłe czapki zimowe. Zamówiłam sobie rękawiczki, dziewczynkom rękawiczki, takie na paluszki. Kurtkę sobie zamówiłam.
Taką przejściową. Dziewczynki mają i takie mega ciepłe, i takie bardziej przejściowe. Bo słuchajcie, zabieram dziewczynki i jedziemy do Zakopanego, także spełniam swoje marzenie, e, bo zawsze chciałam tam pojechać. E, a oprócz tego jedzie też Basia, e, jedzie Basi narzeczony oraz Basi dzieciaki, także wybieramy się na ferie taką większą ekipą. U mnie w sypialni ponownie stoi maszyna do szycia. Zakupiłyśmy jedną do Basi, jedną do mnie. I teraz wieczorami szyję sobie gumeczki. No bo po prostu tego <laughs> czasu jest mało, a wiosenną kolekcję nową, pastelową trzeba przygotować. Trzymam sobie na razie gumki tutaj w siatkach obok na toaletce, a w zasadzie gumki do zszycia. Zamówiłam sobie ostatnio materiał, mam tutaj chyba yy, około ośmiu metrów takiego ładnego materiału yy, zielonego w kratę. Wpasuje się do kuchni, yy, w kolorystykę kuchni. Pomyślałam, że uszyję sobie do kompletu zasłony do jednego i do drugiego okna. Może wyjdą mi dwa obrusy. I myślałam, żeby też z tego uszyć zazdrostki, ale wtedy chyba będzie troszkę ciemno, bo ten materiał nie przepuszcza powie- światła. Więc może zazdrostki kupię po prostu takie zwykłe, przeźroczyste, jak firanki. A z tego ewentualnie ozdobię okno tak od góry na przykład. Zobaczę, jeszcze zastanowię się. Także niedługo <laughs> będę sobie szyć zasłony i, i po prostu będzie przyjemnie. Jak wszystko tak wiecie, będzie do siebie pasować. W tym momencie mam e, inne zasłony w jednym oknie, inne zasłony w drugim oknie. Ym, a tak będzie do kompletu, do koloru. I jeszcze te obrusy będą. Jak będą dwa, to będzie super, bo będę miała na zmianę. I po prostu będzie przyjemniej mm, spędzać się czas, spędzać czas w kuchni. Ech, ja już dzisiaj się z Wami żegnam. Będę sobie teraz szyła tutaj gumeczki na maszynie. Mm. Co Wam mogę powiedzieć? <laughs> Że ostatnio lepiej się czuję. Tak emocjonalnie. Jestem taka radośniejsza i wracam do siebie, z czego bardzo się cieszę. Um, jestem bardziej radosna. Um, przez ostatnie miesiące było dużo smutku, ale teraz już powoli wracam do siebie. <laughs> Powoli znowu się pojawia uśmiech na mojej twarzy, więc fajnie. Yy.
Wiem, że będą pytania, gdzie Tomasz? Już po prostu to jest cały czas, to jest nieuniknione. <clears throat> Więc Wam powiem, ogólnie się rozstajemy. Mieszkamy ze sobą jeszcze, ale się rozstajemy. Ehm, rozmawiamy ze sobą normalnie, więc można powiedzieć, że rozstajemy się w zgodzie, choć emocje bywają różne. Te najcięższe, najgorsze chyba są już za nami, bo na początku było najciężej. Teraz już oboje się z tym oswoiliśmy. No jest po prostu, wiecie, łatwiej. Nie ma już takiego bardzo dużego ciężaru emocjonalnego, jaki nosiliśmy wcześniej, przynajmniej jaki ja nosiłam taki ciężar. To była taka żałoba, <laughs> można powiedzieć. Teraz się czuję coraz lepiej. No i tak. No i się jakoś dogadujemy. Jakoś się po prostu dogadujemy. Mamy dzieci, więc no powinniśmy się jakoś dogadać. Więc tak się sprawy mają. Nie ominie mnie to, więc po prostu tylko o tym wspominam, bo podejrzewam, że będzie multum, multum pytań. I teraz już się z Wami na pewno żegnam. Pa!